Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Dobry wieczór. Dziś z nami w studio podinspektor Małgorzata Barska z Komendy Miejskiej Policji.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Spotykamy się tuż przed Dniem Wszystkich Świętych. Już dziś przy ulicy Wrocławskiej jest wzmożony ruch. Jutro pewnie będzie jeszcze ciaśniej. Jak to wszystko policja zorganizowała?
Wzmożony ruch już panuje od ponad tygodnia, także policjanci zielonogórscy są tam obecni i jak zwykle w porozumieniu z Urzędem Miasta jest przygotowana zmiana organizacji ruchu na te dwa najbliższe dni. Zamknięta będzie, zamknięty będzie parking ten główny przy, przy wejściu na cmentarz. Tam wiadomo, że wjeżdżają tylko i wyłącznie samochody osób niepełnosprawnych oraz taksówki.
Mówimy zarówno o tej starej, jak i nowej części, czy tylko stara będzie zamknięta?
Mówimy o, nie, mówimy o starym, o, o wejściu głównym na stary cmentarz. Natomiast przy nowym cmentarzu, przy nowej części, tam jest parking właśnie otwarty dla wszystkich. Zmiana będzie polegała na tym, że tylko jeden z wjazdów będzie um, otwarty i tam będzie zarówno wjazd, jak i wyjazd. I tutaj prośba o dostosowywanie się do poleceń policjantów, bo to policjanci będą tam kierować ruchem i decydować, kto może w którym momencie z tego parkingu wyjeżdżać. To podstawowa zasada, tak? Czyli patrzymy na polecenia policjantów, policjanci będą tam obecni na całym tym odcinku i będą kierować ruchem, dbać o bezpieczeństwo i o płynność tego ruchu. Co istotne, na całej długości od salonu Toyoty aż do pętli M Z K obowiązuje nas ograniczenie prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę, czyli powoli, spokojnie.
Zwol- zwalniamy.
O wszystkich będziemy myśleć, żeby wszyscy sam mogli spokojnie zaparkować. Z tego co wiemy, jest zorganizowany komercyjny parking również na płycie stadionu żużlowego. Natomiast nie będzie wolno wjeżdżać na pętlę M Z K. Tam będzie dużo autobusów podstawianych, w związku z tym nie będzie tam miejsca dla samochodów prywatnych.
No właśnie, nawet te doda- dodatkowe parkingi i dodatkowe miejsca i tak może być za ciasno, więc może warto skorzystać z autobusu, skoro i tak w godzinach od dwunastej do osiemnastej jeździmy za darmo.
Tak, zawsze to co roku powtarzamy, co roku rekomendujemy, że lepiej zostawić samochód pod domem i przyjechać autobusem, tym bardziej, że pogoda będzie sprzyjająca. I druga sprawa, najlepiej też zostawić wartościowe i cenne przedmioty w domu po prostu, żeby w tym zamieszaniu nie zostawić, nie zgubić, nie pozostawić gdzieś, gdzieś bez opieki torebki czy telefonu. Najlepiej na cmentarz pojechać bez, z wolną głową i wolnymi rękoma.
No właśnie, zatrzymajmy się na chwilę przy tym temacie, bo święto, Dzień Wszystkich Świętych to również pożywka dla oszustów, dla złodziei, dla przestępców.
Tak.
Nie tylko jesteśmy zagrożeni na cmentarzu przez tych kieszonkowców, tylko choćby nasze domostwa. Podobno nie warto się chwalić, że wyjeżdżamy.
Tak, to jest przykład z ostatnich dni. Rzeczywiście, kiedy syn pewnego małżeństwa z Sulechowa pochwalił się wyjazdem na zagraniczną wycieczkę, okazało się, że w towarzystwie kolegów był ktoś, kto nie powinien tego słyszeć i skorzystał z okazji, że dom jest pusty, po prostu okradł ten dom, ukradł również samochód. Natomiast no wiemy, z tego co wiemy, co też piszą media, niejednokrotnie, niejednokrotnie informują o tym media, Polacy mają tendencję do chwalenia się także na portalach społecznościowych, tak? Tym, że wyjeżdżamy, jesteśmy teraz na wycieczce, nie ma nas. No, musimy być uważni, bo no, no nie każdy jest uprawniony do tego, żeby takie informacje od nas posiadać. Wiadomo, że złodzieje obserwują mieszkania w tym okresie, kiedy jest wzmożony wyjazd, czy to wakacje, czy właśnie święta, czy taki wyjazd na Wszystkich Świętych. Po prostu będą szukać pustych miejsc, pustych mieszkań bez opieki, mogą z takiej okazji skorzystać.
A co już na samym cmentarzu powinno wzbudzić nasze podejrzenia?
Z reguły jest tak, że znamy osoby, które mają groby bliskich obok nas w alejce, czyli naszym zainteresowanie powinna wzbudzić każda osoba, która no jakby mamy wrażenie, że bez celu kręci się po tym cmentarzu, tak? Że jakby nie wiadomo kogo szuka. To, co zawsze powtarzam, warto zapytać wtedy taką osobę, w czym mogę pomóc, kogo pan szuka. Często to może odstraszyć złodzieja, bo on ma świadomość, że zwróciliśmy uwagę na jego wygląd i ewentualnie moglibyśmy go opisać.
Że został zauważony. Mhm.
No, podstawową zasadą jest, tak jak mówię, pilnowanie własnego mienia, tak? Czyli nie, nie, najlepiej nie mieć przy sobie wartościowych przedmiotów, a już broń Boże nie odstawiać na przykład, nie, nie kłaść na płycie nagrobnej, kiedy idziemy po wodę, czy, czy stawiamy ozdoby, czy, czy znicze. Po prostu musimy tego pilnować. Złodzieje zawsze próbują skorzystać z takiej okazji, że jest dużo ludzi, że jest zamieszanie. Na szczęście w tym roku nie mieliśmy, w okresie przed Wszystkich Świętych nie mieliśmy żadnych zgłoszeń o kradzieżach. Mam nadzieję, że tak zostanie, że, że po weekendzie również będę mogła powiedzieć, że nie mieliśmy żadnych zdarzeń kryminalnych. Policjanci oczywiście są obecni w patrolach umundurowanych i cywilnych na cmentarzach.
No właśnie, w takim razie jak takiego cywila znaleźć? Czy będzie sporo też tych mundurowych, którym będzie można zgłosić takie sygnały, które nas zaniepokoją?
Tak, na pewno, na pewno będzie, na pewno będą policjanci i przed cmentarzami, i, i patrole na cmentarzach. W związku z tym będzie można, jeżeli będzie jakieś zdarzenie czy jakieś niepokojące okoliczności, na pewno będzie można policjantów o tym poinformować, będą widoczni.
Czy ostatnimi laty ciągle plagą są kradzieże tych chryzantem, kwiatów i zniczy?
Nie mieliśmy jakiejś tutaj, przynajmniej w Zielonej Górze, nie przypominam sobie, żebyśmy mieli przez, osta- przez ostatnie lata jakieś wzmożone nasilenie takich kradzieży. Także są to generalnie pojedyncze przypadki. Częściej sobie przypominam, i to też nie jest związane z okresem Wszystkich Świętych, ale generalnie z cmentarzami, że częściej kradzione są teraz elementy metalowe, tak? Te ozdoby metalowe z grobów i to się nam zdarza. Kilka takich zgłoszeń w roku mamy.
To czas również spotkań rodzinnych Wszystkich Świętych. Rodzina spotyka się przy stole i niestety równa się to pijanym kierowcom na drogach.
Często tak. W Polsce tak.
Czy, czy planują Państwo wzmożone kontrole?
E, tak, akcja Znicz, którą zaczęliśmy już wczoraj po południu. E, na wszystkich drogach powiatowych obecni są nasi policjanci, zwłaszcza oczywiście na naszej drodze krajowej numer trzy. E, nasze działania to nie tylko sprawdzanie e, trzeźwości e, kierujących. Możemy się pewnie takich kontroli spodziewać w różnych miejscach tego powiatu w czasie weekendu. Również kontrolowanie oczywiście dokumentów, uprawnień i sprawdzanie, czy skontrolowanie, czy po prostu nie są popełniane wykroczenia drogowe, kontrolowanie przede wszystkim też nadmiernej prędkości, która, jak wiemy, wciąż jest główną przyczyną wypadków w naszym kraju.
Dzień Wszystkich Świętych z głową, to chyba najważniejsze.
Tak, tak, to przede wszystkim.
Podinspektor Małgorzata Barska z Komendy Miejskiej Policji była naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dobranoc Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.